Ok, dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak e, zdemontować, jest już zdemontowany, tylny amortyzator. E, numer jeden, najważniejsza sprawa to jest taka, że ja mechanikiem nie jestem. E, czytałem w książce, jak to zrobić, dzwoniłem do kumpla, spytałem, jak to zrobić, więc mi trochę podpowiedział. E, główna sprawa jest taka, że żeby to zrobić, trzeba unieść e, motocykl tak, aby zawieszenie e, po prostu było e, uniesione w powietrzu. E, nie wiem, jak to inaczej ująć. Jakby nie może być zawieszenie sztywne, musi, musi być po prostu uniesione e, w powietrzu, rama nie może napierać na zawieszenie, więc są dwa sposoby. Numer jeden to jest taki bardziej kaskaderski. Podnosimy go za pomocą podnośnika samochodowego. Powinien być lepszy, z taką łapą i szeroką na końcu jakby łyżką. No i mamy deskę, tutaj elegancka deska, to jest bardzo pomocna deska, inżynieryjski pomysł. I po prostu tak dźwigamy, dźwigamy, dźwigamy motocykl w górę. Popuszczamy wcześniej śruby. Tutaj jest u góry śruba, która przechodzi przez ten pierdolnik i na dole. I trzeba je poluzować, te śruby. Wtedy, jeżeli zacznie nam się w ręce ruszać amortyzator, to znaczy, że e, zawieszenie zostało podniesione wystarczająco dużo i te dwie śruby, które trzymają go u góry i na dole, powinny elegancko nam wyjść. No i więc tyle by było, jeżeli chodzi o wymontowanie amortyzatora. Nic więcej nie ma do dodania w tym temacie. Jest to dość proste zadanie. Jeżeli mi się udało, to każdemu się uda. Na razie.